Dobry, witam też Ciebie i wszystkich, którzy nas oglądają.
Zanim jeszcze przedstawię Izę, zanim opowiem o tym, co, o czym będziemy dzisiaj rozmawiały, to chciałam się upewnić, czy na pewno jesteśmy już na żywo, także jeżeli nas oglądacie, to dajcie koniecznie znać. Oczywiście w trakcie naszego spotkania też, jeżeli macie ochotę, możecie zadawać pytania Izie, bo myślę sobie, że w naszym gronie Przebudzenie z Pati jest wiele, wiele kobiet, które marzą o różnych rzeczach i chciałyby, chciałyby zrealizować swoje marzenia, ale na pewno też zauważyłyście, że wcale to nie jest takie łatwe, żeby temu swojemu marzeniu zaufać i żeby za tym pójść. Więc dzisiaj właśnie w trakcie tego spotkania myślę, że będziecie miały bardzo dużo inspiracji dotyczącej tego, jak możemy naprawdę skutecznie zacząć nasze marzenia wprowadzać w życie. No to ja już widzę, że jesteśmy na żywo, także cudnie, bardzo się cieszę. Jeszcze tylko udostępnię do grupy Przebudzone Kobiety. O, o, cudownie. I zaczynamy. Izabela Janiszewska, dziennikarka prasowa i telewizyjna, autorka kryminalnego debiutu roku Wrzask.
<laughs> To ja.
<laughs> I dzisiaj porozmawiamy, Iza, z Tobą o tym, jak zaufać swoim marzeniom, bo Twoja droga do spełnienia tego marzenia wcale nie była taka prosta. My czasami mamy tą tendencję, żeby patrząc na kogoś, komu się udało, udało w cudzysłowie, kiedy patrzymy na kogoś, kto opublikował książkę, założył swoją firmę, prowadzi biznes online, mamy czasami takie poczucie, że a, tej osobie się udało, że ta osoba jakimś łutem szczęścia po prostu zrealizowała to marzenie albo właśnie po prostu, po prostu miała szczęście i dlatego to się wydarzyło.
Mhm.
Ale przecież jak patrzę na, na Twój sukces i jak czytam, wiesz, recenzje i komentarze teraz, czyli wiesz, na światowym poziomie, trudno uwierzyć, że to debiut, najgorętszy debiut roku, fenomenalny, wiesz, <laughs> to myślę sobie, że za takimi recenzjami Twojej powieści, która jest powieścią kryminalną i na pewno opowiemy o niej więcej też na koniec naszej rozmowy dzisiaj, że za tym musiała stać konkretna praca.
<laughs>
Czy tak było?
Zdecydowanie tak. E, zacznę od tego s-, słowa udało się, o, o którym powiedziałaś, bo ja jakoś jestem potwornie wyczulona na to słowo i, i zwykle reaguję w taki sposób, że nie tylko jeśli chodzi o mnie, ale też na przykład o moje dzieci, tak, że dziecko mówi mi, że coś mu się udało i ja wtedy mówię, nie synu, ty to wypracowałeś, ty to zrobiłeś, najczęściej użyłam, używam tego słowa, że ty to zrobiłeś.
Mhm. Mhm. Tak.
I w moim przypadku rzeczywiście też było tak, że To była, myślę, że wieloletnia praca, bo nie chodzi o to, że po prostu usiadłam, napisałam książkę i ona jest, tylko ile czynności, ile doświadczeń, ile różnych wydarzeń doprowadziło do tego, że ta książka dzisiaj jest, jest w takim stanie i zbiera tak niesamowite recenzje, które właściwie w większości są fenomenalne.
Mhm. Mhm.
Więc bardzo dużo po drodze kroków, jakie podejmowałam, począwszy od pracy dziennikarki, gdzie przez chyba jakieś piętnaście lat właściwie kształtowałam to, jak posługuję się słowem, za każdym razem ucząc się czegoś nowego i pokornie przyjmując wskazówki od innych kolegów dziennikarzy.
Mhm.
Więc jakby ta praca to, to nie, nie zdarzyła się teraz nagle przed chwilą, tylko przez wiele, wiele lat przygotowywałam się do tego momentu. Wszystkie po drodze próby pisania różnych tekstów, różne książki, które mam w swoich elektronicznych szufladach, czyli w komputerze, jakby to te elementy składały się na te małe kroki, które doprowadziły mnie do tego miejsca, gdzie jestem dzisiaj. I, mm, i myślę, że gdyby nie to, gdyby nie to wszystko, to trudno byłoby osiągnąć tak pozytywny odbiór u czytelników teraz.
Mhm. Mhm. Szkoła pisania powieści była jedną z tych rzeczy, które zrobiłaś?
Z pewnością tak. Miałam przyjemność brać udział w takiej szkole właśnie pisania powieści krakowskiej u wspaniałej nauczycielki Marii Kuli. I to też może jakby miało tę wartość, że z jednej strony mogłam sobie poukładać w głowie swoją wizję na temat pisania i zobaczyć, jak wyglądają wizje innych osób, ale chyba to, co było najbardziej fascynujące, to to, że spotykałam się z innymi, którzy tak samo jak ja fascynowali się budowaniem historii, fascynowali się słowem, którzy kochają książki i gdzieś to bycie razem, wzajemne nakręcanie się, przebywanie w pewnego rodzaju grupie wsparcia, która tak pozytywnie nakręca do tego, żeby iść za tym, żeby, żeby się nie poddawać, żeby nawet jeśli gdzieś tam po drodze jakieś dopadają nas zwątpienia, to żeby dalej działać, próbować.
Mhm.
I bycie w, razem powodowało to, że my też wszyscy mieliśmy większą motywację. Co jest fantastyczne, to z tej naszej grupy nie jestem pierwszą osobą, która wydała książkę, bo Paulina Jóźwik z naszej grupy także wydała niedawno taką książkę Strupki, więc po prostu widzę, że ta siła grupy, siła pasji, którą wspólnie nawzajem sobie podsycaliśmy, ma ogromne znaczenie.
Mhm. No to teraz ktoś mógłby sobie pomyśleć, dziennikarka prasowa i telewizyjna z takim doświadczeniem, no jej to łatwo.
Mhm.
<laughs> Wiesz, chciałam Cię zagadnąć o taką rzecz właśnie, bo wiele kobiet ma taką wątpliwość. Mają marzenie. Ja widzę, bo wiesz, towarzyszę kobietom od dziesięciu lat i właściwie główna rzecz, którą robię z kobietami, to jest to, że pomagam im odkryć, czego one tak naprawdę chcą.
Mhm.
I pomagam im za, odważyć się za tym pójść. I ja widzę, że takim podstawowym, podstawową trudnością, którą kobiety napotykają, to jest takie, takie zwątpienie, czy ja mogę temu naprawdę zaufać.
Mhm.
Czy ja naprawdę, czy ja dam radę za tym pójść, czy ja mogę to zrobić, czy to nie będzie przeciwko właśnie temu, że może na przykład nie zarobię na tym od razu pieniędzy, albo może mi się nie uda, albo nie odniosę sukcesu, et cetera, et cetera. Skąd wiedziałaś, skąd wiedziałaś, że możesz temu zaufać i za tym pójść?
Nie wiedziałam tego na sto procent. Y, byłoby to wierutnym kłamstwem, gdybym powiedziała, że ktokolwiek dał mi jakąkolwiek gwarancję, bo nie mam, nie miałam jej, y, lata temu, nie miałam jej do niedawna i nie mam jej dzisiaj, tak?
Hmm. <laughs>
Nie wiem, co się wydarzy za chwilę. Natomiast, y, przez wiele lat, y, czułam w sobie ogromną potrzebę tworzenia. Y, czułam, że kiedy piszę, kiedy wymyślam historię, nawet jeśli były to historie do szuflady, to ja wtedy rozkwitam, że to jest coś, co mnie, mm, moje jakieś wnętrze karmi, co, co sprawia, że ja, y, czuję się szczęśliwa. Nawet mój mąż często mówił, jesteś jakaś nie w sosie, zamknij się w pokoju, popisz tam sobie. Y, I też myślę, że, y, że to zewnętrze, które przez lata, s-, czyli moi przyjaciele, moja rodzina, słyszeli przez lata, że ja tak lu-, lubię to robić, że to mi sprawia frajdę, że ja się w tym realizuję, że mam coś do powiedzenia, y, i chcę się podzielić tym z innymi ludźmi.
Mhm.
I ci moi bliscy wiele razy mówili o tym, że, y, dlaczego tego nie zrobisz, tak? Dlaczego w końcu się nie odważysz?
Mhm.
Więc jakby, mm, te wszystkie głosy dookoła przypominały mi o tym, y, o tym, o czym być może ja cz-, niekiedy sama zapominałam.
Mhm.
Y, natomiast to też, co powiedziałaś przed chwilą, że tobie to było łatwo, tak? Nie, nie wydaje mi się, żebym miała sytuację inną niż ktokolwiek na świecie, bo tak samo jak każdy inny człowiek po kolei wybierałam swoje prace, tak samo jak każdy inny człowiek decydowałam o tym, co danego dnia zrobię, do jakiej pracy zaaplikuję. I rzeczywiście, e, w moim przypadku moje doświadczenie zawodowe sprzyja, e, pracy pisarskiej. Natomiast, e, jakby nikt mi nie dał niczego, e, z, z góry awansem, co by mi dawało jakiś lepszy start.
Tak.
Po prostu pracowałam na to naprawdę wiele lat. E, I, e, i też to zaufanie, które miałam w sobie, ono pewnie wynikało z wewnętrznego, silnego pragnienia, żeby tworzyć, pisać I żeby nie zamykać tego tylko dla siebie, tylko też dzielić się tym, bo dla mnie pisanie jest też formą dialogu, takiego specyficznego, bo nie mamy możliwości z tą drugą stroną, czyli z czytelnikiem, po prostu sensu stricte porozmawiać, a szczególnie teraz, kiedy nie ma żadnych targów książki, takich imprez.
Mhm.
Natomiast no jest to forma dialogu specyficznego, gdzie ja mogę opisać jakieś uczucia, jakieś sytuacje, ktoś to na swój sposób przetwarza, przeżywa, więc gdzieś tam metafizycznie się w jakiś sposób spotykamy.
Mhm. To w tym momencie chciałybyśmy Was też zapytać, jakie marzenie chciałybyście spełnić? Jakiemu swojemu marzeniu chciałybyście zaufać? I witamy Was gorąco, widzimy, że coraz więcej osób się włącza, także bardzo, bardzo się cieszymy też, że jesteście z nami i zapraszamy też do włączenia się do dyskusji. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do Izy, to śmiało też możecie pisać. Ja cały czas tutaj trzymam oko na to, także będziemy też na pewno będziemy właśnie sprawdzać, co, co się pojawia, co piszecie też. Iza, ja wiem, że Ty pisałaś do szuflady długi, długi, długi czas. Zresztą sama przed chwilą też o tym powiedziałaś.
Mhm.
Kiedy był ten moment, kiedy na serio podjęłaś decyzję, że zajmiesz się tym profesjonalnie? Czy był taki moment i jeżeli tak, to co do tego doprowadziło?
Może powiem jeszcze, zanim się wydarzył ten moment. Nie wiem, czy to był taki moment, wiesz, że ten moment, to ta chwila bardzo konkretna, on był troszkę taki rozmyty bardziej, zaraz o tym powiem. Natomiast zanim on się wydarzył, to przez wiele, wiele lat ja miałam poczucie, że jeszcze muszę się czegoś nauczyć, że jeszcze muszę, jeszcze muszę wiele, wiele pracować i żeby czuć się odpowiednio przygotowaną do tego, żeby zmierzyć się z rynkiem, w jakiś sposób stanąć obok innych niesamowitych, doświadczonych autorów, którzy mi imponowali.
Mhm.
I cały czas miałam poczucie, że to jeszcze nie teraz, że jeszcze muszę to i tamto i jakby ta lista się wydłużała. Natomiast kiedy na świat przyszli moi synowie, jeden ma dzisiaj cztery lata, drugi niecałe sześć, to bardzo często przekonywałam ich o tym, że mogą w życiu osiągnąć wszystko, mogą być każdym i że to wszystko zależy od nich, od ich nastawienia, od ich pracy, że niewiele jest rzeczy w życiu, których naprawdę nie możemy zrobić.
Mhm.
No i był taki moment, że ja kolejny raz gdzieś tam się czaiłam w cieniu jako autorka pisząca do szuflady i moi synowie powiedzieli: mamo, ale mówisz nam, że można wszystko, a ty dlaczego nie wydasz tej książki? I to spowodowało innego rodzaju myślenie u mnie.
Mhm.
Ja zaczęłam się przyglądać temu, że uczę dzieci czegoś, czego sama nie robię, a wiadomo, że dzieci uczą się bardziej obserwując, a niekoniecznie słuchając naszych słów.
Wow. Tak. Mhm.
Więc jaki ja daję przykład tej swojej rodzinie?
I gdzieś z tych wszystkich refleksji zaczęłam się bardziej przyglądać temu, co, co we mnie takiego jest, że, że jeszcze tej odwagi nie było na tamten moment wystarczająco dużo.
Mhm.
I po prostu któregoś dnia zdecydowałam, że okej, robię to i co będzie, to będzie. Na takiej zasadzie, że mm, wszystko się może wydarzyć. Może się ta książka spodobać jakiemuś wydawcy albo nie, a później jak się już spodoba i zostanie wydana, to może się spodobać czytelnikom albo nie. I z takim założeniem, że po prostu robię to, bo mm, później będzie tylko trudniej. Jakby, mm, to jest tak, że im, im więcej pozwalałam um, przejmować nad sobą kontrolę tym obawom, tym one bardziej rosły w siłę.
Mhm.
Więc kiedy ja w końcu niemalże tupnęłam nogą i powiedziałam: Izabela Janiszewska, bierzesz się do roboty, robisz to i co będzie, to będzie.
Mhm.
Najwyżej nauczysz się, że trzeba inaczej, albo że może to nie jest dla ciebie, może to nie ten moment.
Mhm. Mhm. To jest też, przypuszczam, jedna z tych rzeczy, dlaczego my czasami nie idziemy ze swoim marzeniem, bo mam poczucie, że to jest właśnie to, że dopóki możemy o tym marzyć, to nie musimy się skonfrontować z tym, czy to rzeczywiście, czy mamy talent, czy to nam się uda, czy nam będzie w tym dobrze. Ale chciałam Cię zapytać też o to, od tego momentu, kiedy tupnęłaś nogą, do momentu wydania Twojej książki, ile czasu minęło?
Trudno jest mi to określić dokładnie, ale myślę, że, że, że to pewnie jest jakieś około dwóch lat. To się nie wydarzyło z dnia na dzień, bo jakby decyzja decyzją, ale później kwestia pracy nad tekstem, zaufania pomysłowi, który się pewnego dnia pojawia. Ja miałam to szczęście, że kiedy zaczęły przychodzić do mnie myśli na temat bohaterów tej książki, na temat idei, wokół jakiej chcę osnuć tę opowieść, to właściwie od razu coś gdzieś w moim środku mówiło, że, że mogę temu zaufać, że to jest to. Jakieś miałam takie silne uczucie, że, że to jest to, bo też mnie fascynowała ta historia, więc, więc temu zaufałam, ale rzeczywiście od momentu decyzji do momentu, kiedy fizycznie w swojej dłoni trzymałam książkę, minęły pewnie co najmniej dwa lata, myślę, dlatego że dużo rzeczy się po drodze działo jeszcze.
Mhm. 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 To jest, myślę, właśnie to, co my bardzo często, kiedy realizujemy swoje marzenie, doświadczamy takiej frustracji, że już byśmy chciały, żeby to się już wydarzyło tak bardzo szybko. I myślę, że wiele osób jest właśnie w tej sytuacji, kiedy mówi, no tak, ja już to robię miesiąc, albo ja to już robię dwa miesiące, albo ja to robię już trzy miesiące. I czasami właśnie mamy to poczucie, że te efekty jeszcze nie przychodzą, a przecież to jest taki naturalny proces, że po prostu pewne rzeczy potrzebują czasu. Tak jak potrzebuje czasu twoje osadzenie się w, w twojej historii, e, potem poszukanie wydawcy, dokończenie tekstu, et cetera, et cetera.
Mhm.
I taka, tak sobie myślę o tych dwóch latach teraz, że ja tak trochę z przekorą powiedziałam o tym, że wiesz, że tobie to było tak łatwo, bo ja wiem, że nie było. <laughs> I wiem, bo się znamy już trochę i wiesz, i, i towarzyszyłam Ci też w tym procesie i wiem, że doświadczyłaś wielu momentów e, znaku zapytania, wątpliwości, że to jest też normalny proces twórczy i realizowania każdego marzenia praktycznie. I wiem, że przez te dwa lata musiałaś dokonywać takich wyborów, które praktycznie potrzebuje dokonać każda kobieta, która chce zrealizować jakiekolwiek ważne marzenie, czyli wyboru, czy poświęcam teraz czas swoim dzieciom, czy poświęcam czas na pisanie książki, czy teraz um, biorę kolejne zlecenie, czy kolejny projekt, który przyniesie mi pieniądze, czy siedzę i pracuję nad książką.
Mhm. Mhm.
Myślę sobie, że to musiały być niełatwe chwile i niełatwe wybory też, bez tej pewności.
E, Z pewnością mhm, e, zdecydowanie te wybory osładzała, y, wizja i wyobrażenie tego, do czego zmierzam. To jakoś wspierało, e, te wybory, natomiast nie były to często rzeczywiście wybory banalne.
Mhm.
E, moja sytuacja rodzinna jest taka, że głównie ja zajmuję się dziećmi, e, mojego męża często nie ma w domu. E, no i tak naprawdę dopóki pracowałam na tak zwanym etacie, to mm, pisać mogłam wcześniej rano albo w nocy, wieczorami, kiedy dzieci poszły spać, tylko to też oznaczało, że kiedy wybierałam i decydowałam, że ten czas poświęcam na pisanie, to nie dawałam tego czasu czegoś in-, czemuś innemu, tak, że zawsze jest tak, że wszyscy mamy tę samą ilość czasu. Każdego do, z nas doba trwa dwadzieścia cztery godziny. Pierwszym takim moim krokiem w tę stronę było to, że kiedy już, y, nie pracowałam na etacie, tylko jako tak zwana freelancerka, y, wtedy w tak, taki sposób układałam zlecenia, które miałam i swoją pracę twórczą, żeby, mm, robić miejsce temu, co dla mnie ważne. I to może będzie ciekawe, bo, y, początkowo pracowałam tak, że najpierw wstawałam rano, y, i wykonywałam wszystkie zlecenia, za które, y, otrzymywałam wynagrodzenie finansowe, bo cały czas myślałam o tym, że muszę mieć za co żyć i to było kluczowe. E, I później, kiedy już zabierałam się za swoją pracę twórczą, za pisanie, to czułam się dosyć mocno zmęczona tym, co się działo wcześniej. E, I zaczęłam się zastanawiać, co jest właściwie moim priorytetem. E, I zmieniłam tę kolejność.
Wow. Mhm.
I zmieniłam tę kolejność i zaczynałam dzień od pracy twórczej, a dopiero później, e, wykonywałam te wszystkie prace zlecone, co też wymagało ode mnie dużej dyscypliny, żeby w ten sposób to zrobić, bo miałam cały czas takie poczucie, że, że potrzebuję w tych wszystkich zleceniach być w pełni profesjonalna, dyspozycyjna, że ktoś czeka na te różne materiały. Okazało się, że jakby nikogo to nie bolało, że coś jest po południu, a nie rankiem. I wtedy ja zdecydowanie lepiej funkcjonowałam jako autorka.
W ten sposób pisałam. Natomiast jakby wszystko miało swoje ręce i nogi i dopiero, dopiero później zdecydowałam, że będę brać tych zleceń mniej, aż do momentu, kiedy też przy jakiejś takiej rodzinnej dyskusji zdecydowaliśmy, że ja już tych zleceń w ogóle nie będę brać, siadam do, do książki i, i w ten sposób będziemy kontynuować to, że dajemy sobie jakiś czas, rok, dwa, może trzy, żeby zobaczyć, co z tego wyniknie. Natomiast to też myślę, że wielki ukłon w stronę mojego męża, który był zawsze blisko mnie i zawsze wspierał to marzenie. I w momentach, kiedy nawet ja sama przestawałam już gdzieś szukać tej, tej drogi do tego, żeby pisać książki, to on mi o tym przypominał, że zawsze to było dla ciebie ważne.
Mhm.
Dlaczego to odkładasz?
Mhm.
No ale jeszcze jeśli chodzi o wyrzeczenia różne, to też jest tak, że może niektórym się wydaje, że to jest takie banalne, bo przecież sobie po prostu miałam bezpieczny dom, w którym pisałam i tak dalej, ale prawda jest taka, że przez wiele miesięcy, a może nawet można by to zamienić w lata, zdecydowałam się zrezygnować z wielu przyjemności po to, żeby zaoszczędzić różne środki finansowe, żeby móc się gdzieś tam później w tym realizować.
Mhm.
I kiedy inni być może wydawali <laughs> mnóstwo pieniędzy na jakieś rzeczy, bez których właściwie można się obyć, to ja tego nie robiłam i w ten sposób miałam poczucie, że wspieram to, że, że będę miała takie poczucie bezpieczeństwa w sobie, że mogę robić to, na czym mi zależy.
Mhm. Tak. Twoja książka jest, dzisiaj sprawdzałam, na trzydziestym dziewiątym miejscu w Empiku na liście bestsellerów w kategorii kryminały. Mega gratulacje! <laughs> To jest fantastyczny debiut, fantastyczny.
Dziękuję.
I myślę sobie, wiesz, tak jak słyszę o Twojej drodze, to myślę sobie, że po prostu tak sobie zasłużyłaś na to, w takim sensie, że tak zapracowałaś na to, wiesz, swoją determinacją, odwagą, zaufaniem, nawet wiesz, właśnie tym, to było bardzo imponujące to, co powiedziałaś właśnie, że przyszedł taki moment, kiedy zobaczyłaś, no dobrze, ale dlaczego ja wybieram właściwie te wszystkie zlecenia, które po prostu pozwalają mi zarobić na życie, a nie wybieram tego, co jest moim autentycznym priorytetem.
Mhm.
Myślę sobie, że to jest też taka umiejętność, której my kobiety musimy się bardzo uczyć. I tutaj chciałam przejść właśnie do Twojej bohaterki, Larysy Luboń, bohaterki kryminalnego debiutu roku Wrzask, której, którego to jesteś autorką. To jest bardzo silna kobieta i czytałam w jednym z wywiadzie, to był chyba wywiad dla Elmen, właśnie, że Ta postać jest bardzo silna też dlatego, że chciała się zestawić właśnie z takim stereotypem takiej grzecznej, uległej kobiety, trochę gdzieś tam może właśnie z zaścianka. Czy, czy ty się w swojej drodze, czy ty się musiałaś tego nauczyć, żeby właśnie dawać sobie prawo, żeby iść za tym, czego ty chcesz, czy, czy miałaś to od początku?
<laughs> Zdecydowanie musiałam się tego nauczyć. Ja pochodzę z mało miasteczkowego środowiska, chociaż myślę, że tak naprawdę dotyczy to wielu polskich domów, także i w dużych miastach, gdzie dominowały takie myśli, przekonania i zdania i zwroty z cyklu co wypada, czego nie wypada, co się powinno robić, co pomyślą ludzie, co pomyślą sąsiedzi.
Mhm.
Gdzieś to wychowanie, myślę, że nadal w dużej mierze jest w, w Polsce konserwatywne i dziewczynki mają być miłe, grzeczne, spokojne. Ja nie mówię, że, że wszystko jakby to jest w całości złe, tylko rozmiar i skala, jaką to niekiedy przybiera i konsekwencje, jakie wywołuje, bywają trudne.
Mhm.
Jakby to nauczenie dzieci tego, że mają być skrajnie posłuszne dorosłym i wykonywać jedynie polecenia, prowadzi często do tego, że później właściwie te dzieci nie wiedzą w dorosłym życiu, kim chcą być, co chcą robić, bo zawsze ktoś im mówił, kim mają być i co mają robić.
Mhm. Tak.
I nagle, kiedy przychodzi sytuacja, w której ktoś ma wybrać, ej, to kim ja właściwie jestem, to ten ktoś już nie wie, bo dotychczas dostawał taką informację z góry od kogoś innego. I myślę, że moim takim pierwszym momentem jakiegoś innego patrzenia na świat był czas, kiedy ja wyjechałam na studia do Warszawy i, i do dzisiaj tam mieszkam, w tym mieście, więc to był taki moment, kiedy zauważyłam, że świat jest bardzo różnorodny i, i że ludzie potrafią myśleć w inny sposób, że można wyznawać inne wartości, że to jest ciekawe i fascynujące pójść za tym swoim wewnętrznym głosem, w ogóle go usłyszeć, jak wśród tych wszystkich głosów, które zawsze gdzieś tam docierały z różnych stron.
Mhm. Mhm.
No i tak naprawdę myślę, że też wiele lat zajęło, zanim ja pozwoliłam sobie na tę odwagę i kiedy tworzyłam właśnie Larysę Luboń, dziennikarkę, reporterkę, kobietę chadzającą własnymi drogami, która trenuje boks, ma ogoloną na jeża głowę, to też gdzieś tam pokazałam fragmencik jej przeszłości, która też nie była taką przeszłością, nazwijmy to odważną, że ona też przeszła swoją drogę, żeby stać się tym, kim widzimy ją w książce.
Mhm.
Y, I kiedy m-, jakby myślałam o niej, to przede wszystkim chciałam tą jej postacią wyrazić swego rodzaju bunt. Bunt przeciwko hipokryzji, przeciwko, y, takiemu życiu na pokaz.
Mhm.
Y, chciałam, żeby to było po prostu odważna, do granic wręcz, y, silna postać kobieca, która też ma jeszcze swoje do przejścia, bo ona znowu jest na przeciwnym krańcu tej skali. Y, niemniej, y, no, takie było moje założenie, żeby to była mocna, wyrazista, silna postać, która będzie się buntować przeciwko zasadom, często nie mającym żadnego sensu właściwie.
Mhm. Mhm. No ja się ogromnie cieszę, właśnie tutaj próbowałam odszukać, już odszukałam sobie, ogromnie się cieszę, że napisałaś tę książkę Wrzask. Ja przyznaję, że zabrałam się z nią przede wszystkim z takiej ciekawości, co napisałaś. <laughs> To było dla mnie szalenie ciekawe. I tutaj może pokażemy też właśnie okładkę. O. To powiem Ci, że jak zaczęłam czytać książkę, to po prostu to było takie doświadczenie, że nie mogłam się oderwać. <laughs> I czytałam ją praktycznie, skończyłam w trzy dni i zrobiła na mnie ogromne wrażenie, bo mam poczucie, czytając tą książkę, że to jest tak dojrzała, że to jest tak dojrzały kryminał, że aż naprawdę bardzo trudno jest mi uwierzyć, że to jest twój debiut. <laughs> Także, <laughs> także gorąco, gorąco też Wam polecamy, żebyście sięgnęły.
Nikt w to nie wierzy.
Książka Izabeli Janiszewskiej, naszego dzisiejszego gościa, Wrzask, dostępna we wszystkich księgarniach na terenie całej Polski. Myślę, że teraz czasu na czytanie mamy z pewnością całkiem sporo, więc można sięgnąć. Ogromnie wciągająca historia, ale też z, w moim odczuciu właśnie z niesamowitym przesłaniem. Także Iza, chciałam Ci bardzo, bardzo gorąco podziękować, przede wszystkim za to, że się stawiłaś dla swojego marzenia, że to zrobiłaś, bo im więcej jest kobiet takich jak Ty, tym wierzę, że więcej kobiet też sobie pozwala na to. Że mam poczucie, że kiedy widzimy inną kobietę, która tak samo ma dzieci, ma męża, musi zarabiać na chleb, musi dokonywać trudnych wyborów, czy właśnie zająć się zleceniami, czy zająć się swoim marzeniem, że kiedy wiesz, widzę kobietę taką jak ty, która naprawdę odrobiła te wszystkie lekcje, która powiedziała tak sobie w środku, to myślę sobie, że to jest naprawdę szalenie, wiesz, szalenie wartościowe i wspierające dla każdej kobiety, która chce zrealizować swoje marzenie. Także koniecznie też zostawcie nam komentarz, jak będziecie oglądać teraz albo potem, o czym marzycie najbardziej i czy właśnie czujecie, że, że możecie sobie pozwolić, żeby za tym naprawdę pójść. Czy jest coś, co chciałabyś jeszcze dodać na koniec?
Powiem, że gdyby ktoś, y, miał jakieś pytania, y, to oczywiście też ba-, zapraszam do tego, żeby zapisać je w komentarzach i ja, y, jak tylko będę miała taką możliwość, to usiądę i z przyjemnością na te pytania odpowiem.
Mhm.
Mhm.
A Tobie dziękuję bardzo za rozmowę i cieszę się, że mogłyśmy się w ten wirtualny sposób zobaczyć i mam nadzieję, że, że komuś być może w jakiś sposób moja opowieść i moja historia pomoże w tym budowaniu odwagi do własnego marzenia.
Dziękuję Ci serdecznie. Dziękujemy bardzo. Uściski, Iza.
Dziękuję. Uściski.